Ticho, nasz zawodnik, niestety podczas meczu doznał kontuzji kolana, uszkodził więzadło krzyżowe przednie i łąkotkę.
I was just going after attacking the opponent and he changed direction, and I don't know, it's like I, I lose a little bit balance and my, my foot, my right foot stuck, stuck on the grass, and uh, I felt like inside my knee like, like cracking bones, and uh, I knew immediately that it's something serious.
No, bardzo szybko zdecydowaliśmy się, żeby go wysłać chyba jednego z lepszych specjalistów w Europie, do Barcelony, do doktora Cugata. Jesteśmy w tym momencie na czwartym tygodniu rehabilitacji z Ticho. Może tak pokrótce opowiem, jak wygląda jeden dzień z jego życia w tym momencie, więc jest tutaj tak naprawdę pierwszy i wychodzi z nami ostatni. Zaczynamy taki dzień od pracy nad jego kolanem, nad strukturą, żeby przygotować się do mobilizacji, czyli robimy terapię T K R, potem wrzucamy jakieś zabiegi przeciw, przeciwzapalne, żeby uspokoić trochę kolano, drenujemy je i następnie mobilizujemy. Później płynnie przechodzi sobie w aktywne rzeczy z trenerem Tomkiem, dba nie tylko o kolano, jego zakres ruchu i podstawowe napięcia wokół, ale też o całe ciało, więc robi całą górę, dbamy w miarę możliwości o jego, o jego płuco, serce i wydolność. Także staramy się, żeby to podejście było bardzo kompleksowe. No i na koniec go, że tak powiem, wyciszamy, czyli, czyli robimy zimno i ten proces tak naprawdę powtarza jeszcze raz w drugiej części dnia indywidualnie w domu. Dzięki firmie Meden jesteśmy w stanie, dzięki ilości sprzętu, które mamy, bo nie mamy tylko jednego urządzenia, ale mamy po, mamy po kilka tego samego typu urządzeń u siebie, jesteśmy w stanie na przykład Tihomirowi taki sprzęt do domu wypożyczyć i on jest w stanie pracować sobie praktycznie cały czas na nim, bez uszczerbku na tym, że inni zawodnicy nie będą mogli z tego sprzętu skorzystać.